Siemanko, witam Was ponownie w Nowi, prosto z serwisu, z nowego serwisu, ponieważ powiększyliśmy go, zaraz obok salonu mamy kolejną dużą halę, rozbudowujemy przy okazji dla Was salon, ale przede wszystkim powiększyliśmy ten serwis, aby móc jeszcze szybciej serwisować i wydawać Wam nowe pojazdy. Ale to tak przy okazji. Widzicie za mną bohatera ostatnich odcinków, a więc Loncina X-Wolf tysiąc, którego, tak jak obiecywaliśmy w poprzednich materiałach, rozbierzemy, zdemontujemy plastiki, powyciągamy niektóre elementy. Po pierwsze pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda po tych paruset kilometrach przejechanych tą maszyną w różnym terenie, jak, jak wyglądają elementy zawieszenia. Zajrzymy sobie również do dyferencjałów, zajrzymy pod te plastiki, pokażemy go tak naprawdę od środka. A więc oglądajcie dalej, a my na bieżąco będziemy Wam pokazywali krok po kroku, jak Loncin wygląda pod spodem. Dobra, dyferek mamy już wyciągnięty, a nawet już rozebrany. Na pierwszy rzut oka dość duża obudowa tego dy- dyferencjału i nie bez powodu, ponieważ koło talerzowe jest naprawdę duże. Dyferencjał co prawda dwusatelitowy, ale zwróćcie uwagę, jakie są duże te satelity i jakie mają konkretne zęby. Co ważne, jeszcze póki jesteśmy przy tym, pokażę Wam dyfry, które do tej pory były gdzieś w quadach stosowane i wiele quadów konkurencji posiada właśnie tego typu dyferencjał. Co prawda czterosatelitowy, ale zobaczcie, jakie te satelitki są małe i ogólnie koło talerzowe, jakie jest dużo mniejsze. Więc no, porównując, wygląda to naprawdę solidnie. Również sam, sam wałek atakujący naprawdę ma solidne, grube zęby. I co ważne, blokadę przedniego dyferencjału dopinamy za pomocą elektromagnesu i też na fajnej, prostej zasadzie, ponieważ jest tylko tutaj prosta przesuwka tak zwana i zapinamy blokadę za pomocą takiego kółka z dość solidnymi zębami i wchodzi nam tutaj w drugą stronę dyfra. Naprawdę solidna, mocna blokada, a poprzez to, że jest bardzo prosto sterowana, powinna być bezawaryjna. Przedni dyferencjał wygląda naprawdę solidnie i obiecująco. Zobaczmy, co dalej skrywa Loncin pod plastikami. Pamiętacie, jak na jednym z pierwszych filmów mówiłem o zaciskach hamulcowych? Zobaczcie, jakie naprawdę już duże klocki i zacisk typowo takiej samochodowej konstrukcji, dlatego te hamulce w Loncinie są naprawdę, naprawdę wydajne. Na razie jakieś znikome zużycie klocków, które mają dość też grube okładziny, co nie powinno też skutkować tym, że te hamulce będą nam się jakoś szybko i nadmiernie zużywały, tym bardziej przy tak mocnym pojeździe, jakim jest Loncin tysiąc X-Wolf. Porozbieraliśmy też zawieszenie, to na tą chwilę żadnego zużycia nie ma, no dziwne, żeby, żeby już powstało, także że tutaj wszystko jest pasowne i sztywne jeszcze, sworznie sprawdzę, nic tu nie ma. Co zasługuje na zwrócenie uwagi, już aluminiowa zwrotnica, solidny y, drążek kierowniczy. Mamy tutaj szesnaście milimetrów, więc naprawdę gruby drążek. Tak jak wspomniałem, aluminiowa zwrotnica, całość naprawdę dość lekka, półośka, też ją zmierzymy. Tutaj mamy patyk o grubości dwudziestu trzech i pół milimetra. Dość solidne przeguby z naprawdę grubymi frezami. Zobaczcie, jak to wygląda.
Mocne, solidne przeguby. Duża tarcza hamulcowa, rozstaw śrub już w kanamie. W tą stronę poszedł Loncin w tym modelu, tysiączki. Dobra, rozbieramy Loncinka dalej. Tutaj układ wydechowy, dość solidnie poosłaniany, yy, poskręcane to jest wszystko fajnie, fajnie na nierdzewne śrubki, zwróćcie uwagę, więc też nie będzie gdzieś w przyszłości problemu, żeby gdzieś się dobrać do układu, te osłony pościągać. Fajnie, mamy osłonięte kolanko od y, kolektora wydechowego. Dobrym zabiegiem jest skręcenie tego na opaski też, bo wiemy, że, że gdzieś w innych markach dawało to problem. Jeżeli był inny sposób mocowania, po prostu urywały się śruby i odpadały te osłony. Na opaskach jest to dużo mniej podatne na uszkodzenia. Przy układzie C V T zupełnie nowe, inne rozwiązanie niż do, tych, do tej pory było stosowane w Loncinie. Może też dlatego ten pojazd tak fajnie sobie radzi, tak fajnie się wkręca i tak dobrze idzie od samego dołu. Pasek Mitsubishi, więc jeden z lepszych na rynku. Nie powinno być problemu, żeby on się zrywał czy jakoś nadmiernie zużywał. Tutaj oczywiście mamy wylot, wylot z paska, jak widzicie, on idzie nam tutaj pod, pod siedzisko, więc może podgrzewane fotele nie będą <laughs> potrzebne, ale jakoś nadmiernie teraz na teście w Rumunii nas tutaj nie grzało. Było przyjemnie, znośnie. Zobaczymy, jak będzie to się sprawowało przy latem, przy wyższych temperaturach. Zobaczcie, jak solidna jest tutaj ta podstawowa centralna rura od ramy. Zobaczcie, jakiej jakości są wykonane te wszystkie spawy. To naprawdę jest mega dobrze zrobione, mega dobrze wykonane. Ogólnie cała rama oparta na konstrukcji rurowej, solidna i mocna. I przede wszystkim to, o czym mówiłem, bardzo solidne i estetyczne spawy. Dobra, z tego względu, że wczoraj nas, zastał nas już koniec dnia roboczego, więc dziś pełni siły, energii, zrzuciliśmy wszystkie plastiki z tego quada. No i przyjrzyjmy się temu, co, co on tutaj skrywa już pod tymi wszystkimi plastikami, zabudowami, osłonami. Chodźcie, omówimy sobie niektóre elementy po kolei. Na pewno chciałbym zacząć od tego, gdzie też w komentarzach często spadało to pytanie na YouTubie czy na innych social mediach. Wlot powietrza do silnika, wlot powietrza do przekładni C V T, wlocik, tak jak mówiłem, powietrza dość wysoko, praktycznie pod całą kierownicą. Krótka tutaj ta kształtka, ta rura, która wchodzi bezpośrednio do puszki. Tutaj mamy zasys do przekładni C V T z takim tutaj syfonikiem na końcu, więc jeżeli coś nam chlapnie od góry, to też nie zaciągnie tak prosto tej wody. Wyciągnięta naprawdę wysoko, fajnie, widzicie już to tutaj na takiej porządnej plastikowej kształtce. Szerokie wejście tutaj do przekładni, więc też gdzieś nam nie zwęża tego zasysu powietrza, więc nie powinno być problemu z jakimś przegrzewaniem. No i tutaj wylot z paska, idzie on pod fotel, więc darmowe podgrzewanie siedziska gwarantowane. Na tą chwilę przy tych niskich temperaturach nie przeszkadza. Też zobaczymy, jak to będzie latem, ale myślę, że, że nie powinno być tragedii. Tak naprawdę gotowa wersja pod relokację, bo zapewne obstawiam w tej wersji Trophy będzie tylko przemodyfikowana ta rura. No wyjście z filtra to prosta sprawa, jedynie przeciągnąć rurę od wylotu, ale jest tam z drugiej strony na tyle miejsca, że nie powinno być problemu. I zwrócić uwagę sobie, jaki, jak naprawdę duży jest ten zbiornik paliwa.
Widzicie, wszystko tutaj świetnie wyizolowane od temperatury. Wszystkie plastiki też, to co wam pokażemy, są oklejone tą e, taką aluminiową blachą perforowaną, która ma odbijać ciepło. Przechodząc bardziej do tyłu, widzimy układ wydechowy. Tutaj mamy mały katalizator, solidnie osłonięty wydech poprzez dwie osłony termiczne. Praktycznie dookoła, fajnie, ta temperatura nie idzie nam tutaj w plastiki. Oczywiście amortyzatory gazowe, ale o tym już wspominaliśmy w naszych wcześniejszych rozmowach na temat tego pojazdu. Solidny tylny dyferencjał, bardzo duży, nierozpinany, spięty na stałe. Według mnie duży plus. Jednak czy tak potrzebujemy tego rozpinanego dyferencjału? Jest to kolejny element, który się, ten silniczek i cała, cała ta przesuwka, która się zużywa, może nas zawieść w jakimś tam terenie. Kontakt z wodą, błotem. Wszyscy, którzy jeździmy na kładach, wiemy, że z czasem takie połączenia nie są zbyt trwałe. Taka blokada na stałe według mnie jest dużym plusem w pojazdach typu A T V. Jak sami teraz widzicie, zrzuciliśmy już wszystkie plastiki. Bardziej uwidoczniła nam się jednostka, czyli silnik V K na kolektorze ssącym aluminiowym, co jest dość rzadkością powiedzmy teraz w pojazdach. Konstrukcja typowo Loncina, nie jest to jakaś kopia Odessa, C F-ki czy tym podobnych. Loncin zrobił swój silniczek, który jest bardzo żwawy. Zabraliśmy go na hamownię do M B Racing, do Mariusza Bodziocha. Sprawdziliśmy, czy trzyma serię. Tak, serię trzyma, ma około tych dziewięćdziesięciu dziewięciu koni. Pobawiliśmy się też troszeczkę z programem. Wypluł nam tam wtedy około stu pięciu koni. Dużo fajniej poprawiona charakterystyka pracy silnika dzięki programowi. Coś więcej, gdybyśmy chcieli wyciągnąć z tego silnika, trzeba by się pobawić trochę ze sprzęgłem, ponieważ ogranicza go sprzęgło seryjnie już jest gdzieś na tyle wykręcone, że, że więcej nie puszcza. Myślę, że jak quady wejdą do seryjnej sprzedaży już, to będziemy mogli sobie pozwolić na więcej zabawy z tym sprzętem i myślę, że zrobić nawet po sto dziesięć koni taką maszynę. Chociaż <laughs> na ten moment powiem wam, że te dziewięćdziesiąt dziewięć koni daje tak radę, że chyba długo jeszcze zanim komuś będzie mało. Skrzynia biegów dość mała, jak na tysiąca, jednak no, potestowaliśmy ją trochę, daje radę, wytrzymuje. Na pewno wymagało tutaj troszeczkę wyregulowania biegów, żeby bardziej płynnie wchodziły, ale teraz naprawdę nie jest źle. Tak jak wspominałem, przedni dyferencjał dopinany za pomocą silniczka elektrycznego już w skrzyni biegów i zwróćcie uwagę na ten yy, potężny, gruby wał z mega dużym krzyżakiem. Krzyżak jest prawie jak w mniejszych autach terenowych, więc myślę, że niezniszczalny w tego typu pojeździe. Duży plus, ponieważ pokazuje, że pojazd wykonany w tej technologii, żeby to było trwałe, wytrzymałe i nie zużywało się po małych przebiegach. Zwróćmy uwagę na te cewki, które wam mówiłem, bo tą już mam dostępną, ja tylko ściągniemy fotel, więc fajny, szybki dostęp. W razie jakiegoś zalania, przelania wodą to naprawdę pod ręką. A druga jest tutaj z boku, więc wystarczy tak naprawdę ściągnąć ten boczek, który naprawdę dość szybko też się demontuje i mamy dostęp do, do drugiej cewki. Fajnie i też dość wysoko. Pamiętajcie, że brodzimy, to no rzadko kiedy, no dotąd jak wyjdziemy, to już praktycznie ściągniemy wodę, a mamy ten taki bezpieczny poziom brodzenia i cewki cały czas teoretycznie są powyżej. Dobre rozwiązanie, sama przepustnica też jest dość wysoko wyciągnięta, więc wszystkie te takie newralgiczne punkty odpowiedzialne za to, żeby podczas przejazdu przez wodę quad funkcjonował, nie gasł, nie przerywał i tak dalej, są naprawdę umieszczone dość wysoko. Co też zwróciłem uwagę, już seryjnie odpowietrzenie skrzyni mostu zbiornika wyciągnięte naprawdę Wysoko, tak naprawdę wyżej niż zaciąg powietrza w silniku, więc też no, nie ma możliwości, że nam dyfer, skrzynia czy, czy zbiornik zaciągnął wodę. Ogólnie nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale pomimo tego, że quad jest troszeczkę ubrudzony, ponieważ to już jest wersja, tak jak wspominałem, testowa, jeżdżona, taki fajny porządek panuje pod tymi plastikami. Wszystkie te przewody od powietrzenia, węże od układu chłodzenia, czy wężyki paliwowe są naprawdę poprowadzone w taki sposób, że nie ma tutaj rozgardiaszu. Wszystko jest tak schludnie, ładnie poukładane, pospinane, co świadczy też o pewnym stopniu zachowania jakości i trzymania wysokich standardów. Zwróćmy też uwagę na wahacze, które są naprawdę z dość grubych rurek, też bardzo ładnie wyspawane, wykonane. Charakterystyczne pod, podgięcie, tak jak w Loncinach, które troszeczkę zawsze nam zwiększa ten prześwit. Fajnie, bo naprawdę jest to solidne i, i widać, że wytrzymałe, trwałe, a nie takie jednorazowe. Z takich ważnych elementów, o których też warto powiedzieć i chciałbym wam je pokazać, to dostęp do filtra powietrza, który też i przy eksploatacji pojazdu, bo wiadomo, filtr często warto samemu w własnym zakresie pomiędzy przeglądami też sprawdzić, przeczyścić, tym bardziej, że jeździmy w zakurzonym terenie. No i też w przypadku, nie wiem, jakiegoś zalania, chlapnięcia wodą, jeżeli naprawdę już głęboko wejdziemy do wody, to warto mieć szybki dostęp, żeby można było ten filtr łatwo, szybko i przyjemnie wyczyścić, przedmuchać, czy nawet wysuszyć. Więc tutaj też jest to fajnie i zmyślnie rozwiązane. Też będzie trzeba sprawdzić czasem szczelność tej, tej klapki, ale jest uszczelka, dość pasownie to siada, ale to też wyjdzie gdzieś tam w praniu. Jeszcze taka jedna ważna rzecz, dość wysoko zamontowane gniazdo przyczepy. Jest to też w niektórych markach problem, ponieważ jeżeli ono jest dość nisko, jeździmy w terenie, nazbiera się tam wody, błota i tak dalej, te gniazda w środku korodują, często powodują jakieś zwarcia i tym podobne. No jest ono tu wysoko. Jedynym problemem, które może stwarzać, no to jeżeli ją podepniemy, tu mamy wylot z wydechu, no to może powstać problem przetopienia kabla, ale myślę, że może sami nawet sprawdzimy, czy w jakiś sposób da się go tutaj puścić w taki sposób, żeby po prostu nie kolidował nam z układem wydechowym. Fajnie, że wysoko, minus, że no wydech jest na linii wiszącego kabla. Zobaczymy, czy będzie to na tyle utrudniało użytkowanie. Ale plus za to, że na pewno dużo mniej narażone na wilgoć, błoto i jakąś korozję, i, a później, później problemy z instalacją elektryczną, czy jakimiś zwarciami, które może spowodować gniazdo przyczepy. Tutaj w przypadku tego, gdy mamy już zdjęte te plastiki, łatwiej mi pokazać ten element, który pokazywałem wam wcześniej, tylko po zdjęciu tej blendy. Dostęp do tych wszystkich elementów, które tutaj mamy ukryte pod tą przednią czaszą, a ułatwiają też użytkowanie, ponieważ regulator napięcia to mamy na wierzchu, akumulator, tu mamy stycznik od wyciągarki, komputer, stycznik od, od rozrusznika, też fajnie dostępny, wlew płynu chłodniczego, tu jakieś takie punkty, do których możemy sobie wpiąć dodatkowe akcesoria, przekaźniki, skrzynka bezpieczników, duży bezpiecznik, który może zapobiec w, w razie jakiegoś dużego spięcia, że po prostu nie dojdzie do spalenia instalacji elektrycznej, a w rezultacie może dojść do pożaru całego pojazdu. Dodatkowe zabezpieczenie, wiadomo, rzadko się takie rzeczy zdarzają, w tych quadach już teraz praktycznie w ogóle, ale jak to mówią, lepiej dmuchać na zimne i być podwójnie zabezpieczonym, ponieważ w terenie, w warunkach offroadowych różne sytuacje mogą mieć miejsce. Wyciągarka dość standardowa, wszystkie modele Loncina bazują na tym samym modelu. trzy i pół tysiąca L B S-ów, chłodnica myślę, że spokojnie wystarczająca, dość gruba, może nie należy do największych, ale wcale mi się wydaje, że nie ma takiej potrzeby, jest optymalnych rozmiarów, ale mówię, jest dość gruba, a to też jest bardzo ważne w przypadku właśnie układu chłodzenia, żeby grubość tej chłodnicy była odpowiednich rozmiarów. Dobra, na tą chwilę wydaje mi się, że pokazałem Wam wszystko, co Loncin skrywa pod plastikami. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie w komentarzach lub nawet dzwońcie do nas, w miarę możliwości oczywiście pomożemy, odpowiemy na wszystkie nurtujące Was pytania. Na ten moment wygląda to naprawdę dobrze. Loncin broni się pod każdym względem mocy, tego jak jest skonstruowany, zbudowany i jakości materiałów użytych do budowy tego pojazdu. Oczywiście wszystko pokażę, użytkowanie pojazdu, ale start ma naprawdę dobry, więc nie ma się czego bać. Po to też robimy te filmy, żeby pokazać Wam, że jest to sprzęt godny zainteresowania się. Mam nadzieję, że te materiały pomagają na tyle, że macie jakiś już pogląd sytuacji, żeby nie kupować tak zwanego kota w worku. Zapraszam Was serdecznie na nasz kanał YouTube, na nasze social media oraz do odwiedzenia sklepu Novi Moto Centrum oraz naszego salonu. Cześć i do zobaczenia w kolejnym materiale.